Kursy barberskie to strata czasu, chyba że robisz takie efekty jak Antoni.
No to zacząłem od strzyżenia w domu, na zwykłym krześle z ręcznikiem na szyi. Kupiłem pierwszą maszynkę, zacząłem za darmo ich strzyc.
8 na 10 modeli pytało się, gdzie Antoni strzyże i za ile.
Przed kursem bałem się, że nie nauczę się czegoś, czego chcę i że to nie będzie coś dla mnie, ale po kursie teraz mam dużo klientów i robię to w dużo szybszym czasie niż na początku. Teraz zamiast po szkole nudzić się i grać i marnować swój czas, obcinam ludzi i zarabiam siano.
Po 13 dniach nie musiałem już Antoniego w ogóle pilnować i dawałem mu bardziej skomplikowane rzeczy, przez co Antoni teraz jest o wiele pewniejszy i już nie ma tych obaw, których miał na samym początku.
W pierwszym miesiącu udało mi się zebrać 40 klientów. Kiedyś jak strzygłem Michała, to nożyczkami wyciąłem mu dziurę na przedziałku na jakoś 2 cm. No Michał spojrzał w lustro <laughs> i musiał sam dokończyć swoje strzyżenie.
Po 22 dniach 32 minuty strzyżenia, a po 18 komplety już w 55 minut.
Teraz czuję się pewniej, bo nieważne kto do mnie przyjdzie i tak wiem, że zrobię dobrą fryzurę i klient będzie zadowolony. Jeśli jesteś z Oleśnicy i chcesz dobrą fryzurę, pisz na DM.
Jeżeli chcesz się nauczyć sztuki barberskiej i chcesz poczuć i mieć efekty, to napisz do mnie w wiadomości prywatnej lub kliknij link w moim bio, a ustalimy Twój plan działania.